Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Q and A Zapytaj Roja. Witam Was bardzo serdecznie i na dzień dobry malutka modernizacja. Mianowicie oprócz czytania pytań będę również podawał y, autora. Tak, Rojo, kurwa, powinieneś to zrobić od samego początku.
What the f...
Jedziemy z listą. Parówkę z dwa. Jako że filmik dodałeś dwudziestego pierwszego marca, a to oficjalny dzień Wagarowicza, to powiedz nam, jeśli możesz, czy często wagarowałeś w szkole oraz czy jakiś nauczyciel bądź rodzic przyłapał cię kiedykolwiek na e, wagarach. Powiem wam tak, że nie wagarowałem, nie wagarowałem, może się to wydać e, dziwne. Jakoś paradoksalnie lubiłem chodzić do szkoły ze względu na ekipę, chociaż przypominam sobie jedną taką sytuację właśnie w liceum w plastyku, kiedy solidarnie stwierdziliśmy, że zwiewamy, zwiewamy tam z polskiego, z rosyjskiego, z chemii, po prostu nie ma nas. Idziemy gdzieś do parku pogadać tego. No ale oczywiście musieli się zdarzyć niesolidarne kujony, które oczywiście grzecznie na lekcji sobie siedzieli, czekali aż pani przyjdzie, cali kurwa podjarani, że będą mogli poinformować panią, czy tam pana o naszym niecnym incydencie. I w ten sposób musieliśmy chyba zrobić jakieś zbiorowe prace na rzecz szkoły, które skończyły się na tym, że sprzątaliśmy tam salę od rzeźby, od snycerstwa, wyrwaliśmy chwasty na ogródkach przed liceum. Także taki akurat incydent, taka przygoda mi się właśnie przypomniała, nawiązując do tematu clue tego pytania. Jedziemy dalej. three dog kropka p l. Czy tobie też rysowali kutasy w zeszycie? Tak, pamiętam ten ból. Szczególnie kiedy tata poprosił mnie kiedyś, bym przyniósł mu zeszyt standardowo do, prawdzenia, do sprawdzenia. Nie wiedziałem, że w, wtedy chyba poszedłem do ubikacji, kolega wziął zeszyt i narysował tam gościa z takim mięsistym drągiem, takim plazmaganem na, na sterydach. Jeszcze napisał I love Kleps Bananas, pamiętam. Ojciec otworzył ten zeszyt i...
What the f...
<laughs> No, koniec znacie, tak? Larmo. Strzelek, strzelec M-Love C S. Dzisiaj w szkole największy debil z klasy. Według dziewczyn jest fajny, ale przypuszczalnie lecą na jego kasę i że komuś wpieprzy. Zaczął bić klasowego frajera. Robił to po raz chyba setny, więc się zdenerwowałem. Wziąłem plecak, którym go powaliłem, a później zrobiłem mu dźwignię, że uciekał przede mną, że nikt go nie mógł dogonić. Zrozumieli, że był nieuczciwy i się do mnie przyłączyli. Czy dobrze zrobiłeś? No przede wszystkim bardzo fajnie, że ująłeś się za słabszym kolegą i czy on jest frajerem, czy nie, stanąłeś w obronie drugiego człowieka, także jak najbardziej Należą ci się graty, tylko pamiętaj, żebyś nie wczuł się w tą osobę, którą e, pokonałeś, wywalać, wywalając go w stronę, żeby się nie stał taką samą osobą, kiedy to ty będziesz w centrum uwagi. Janko dziewięć sześć. Jakbyś zareagował, gdyby twój syn powiedział ci, że jest gejem, albo córka, że jest y, lesbijką? No cóż, no takie rzeczy się zdarzają. Na pewno najbardziej zabolałby mnie fakt y, braku wnuków y, w przyszłości. Ale no, trzeba wziąć na priorytet i pamiętać przede wszystkim o tym, że kurwa, to jest moje dziecko, tak? To jest moja krew i, i, i tak dalej. Myślę, że tego typu myślówa powinna przyświecać w tego typu sytuacjach. Chociaż nie zmienia faktu, że w, nie byłbym zachwycony, wiadomo. Kto był twoim pierwszym widzem? Dekyrt tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Jeśli dobrze pamiętam, kumpel z redakcji yy, niejaki Sandro. Pamiętam jeszcze dzisiaj jego zdjęcie w awatarze, ale nie wiem, czy w ogóle filmy akurat na YouTubie nagrywa. Dudu dziewięć osiem kropka p l. Jeżeli spotkam cię na drodze, to dasz mi autograf na tarczy. Jeśli będziesz miał ze sobą tarczę, no to yy, czemu nie? Oczywiście jestem zabezpieczony przed taką, jakże oczywiście miłą ewentualnością, tym, że cały czas mam przy sobie długopis, marker i mały notatnik. To wszystko się zdarzyło po tej akcji, gdzie kolej specjalnie pobiegł kupić coś do pisania i notatnik i potem mnie szukał e, przez dwie godziny. Także nie chcę, żeby taka osoba, której zależy na czymś takim, musiała dokonywać jakichś dodatkowych czynności. Bez sensu, mam coś takiego. Ale tarczy ze sobą nie mam. Arter dziewięć. Wolisz określenie fan czy widz? Widz. Jakoś tak, y, może nie, że profesjonalnie, ale tak adekwatnie y, to brzmi. Oczywiście fan może być widzem, widz może być y, fanem, ale nie musi. Fan z reguły zawsze jest widzem. Fan to bardziej mi się kojarzy z takim, może nie fanatyzmem, czymś w tym rodzaju. Oczywiście jest to przyjemne określenie, przyjemne zjawisko, ale jakoś tak bardziej do mnie przemawia y, widz, mój widz. To jest jakby takie y, bardziej dogłębne, dobitne zadeklarowanie chęci oglądania, coś, coś w tym stylu. U F O Beta. Ile spędziłeś w psychiatryku? Krótko! Wyjebali mnie zaraz przy rejestracji. X X Mprix X X. Rojo, czy kiedyś w młodości jeździłeś na rolkach, deskorolce B M X? B M X. Strasznie lubiłem jeździć na rowerze, udawać, że kierownica to jest jakiś tam kokpit z działkami, jakieś tam rakiety z boku.
What the f...
Ubóstwiałem właśnie skakać przez jakieś przeszkody, wjeżdżać w jakiś taki trudny grunt. Także to, to bardzo lubiłem. Mały romans z nie rolkami, bo wtedy rolek jeszcze nie było, tylko wrotkami. To był dopiero hardcore. Miałem, ale niespecjalnie tak samo deskorolkę. The Enter dwadzieścia dwa. Rojo, co myślisz o nagrywaniu przed mutacją?
Powiem wam tak, nie zagram szczerze. Yy, oczywistym jest, że osoba w takiej sytuacji może brzmieć no niekorzystnie, tak? Może mieć fajny film, może mieć coś ciekawego do powiedzenia, ale zawsze ten efekt dźwiękowy jest w stanie zabić, po prostu zabić część materiału, jeżeli nie jego całość. Ja tutaj nie mówię, że powinniśmy, nie wiem, poczekać, nie próbować, ale mam świadomość tego, że <clears throat> no, w jakimś stopniu te negatywne opinie są zrozumiałe. Ale jeśli masz z tym problem, jest jeden sposób, żeby się z tego wyleczyć. Przebij swoją mutacją mutację niejakiego Klocucha dwanaście. Megaberg dwa K. Jak żona ci y, urodzi dzieci, czy będą tarczownikami i jaką będą miały rasę? Klasa Shielder, rasa pawężownik, specjalizacja rojownik. Będzie napierdalał różdżką. Szczepenson. Rojo, lubisz Gwiezdne Wojny? Myślę, że chyba w jakimś tam kontekście odpowiedziałem na to pytanie. To nie jest mój klimat, to nie jest moje flow, to nie jest moja ulubiona aranżacja świata przedstawionego, fantastycznego, jakieś uniwersum. Preferuję inne tego typu propozycje, co nie zmienia faktu, że w jakimś stopniu do tego świata przekonały mnie Kotory. Pierwszy, drugi. To w te gry grał, grał mi się wybornie, wybitnie i na pewno w swoim czasie zagoszczą w sentymentalnie przez gry. Także miałem, powiedzmy, jakiś romans na poważnie z tym światem, chociaż to nie, to nie jest mój klimat, to nie jest mój wygląd ras, to nie jest mój klimat zbroi, broni i, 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 i tak dalej. Także nie, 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 nie. Ja jestem suchy, ty jesteś suchy, oni są mokrzy.
What the f...
Surfing. Perla potrafi squirting? Perla, ty pływałaś kiedyś na desce? Bo jakąś odmianę surfingu cię pytają. Nie. Vex. Rojo, co byś zrobił, gdyby do twych drzwi o ósmej rano w niedzielę zapukało trzystu tarczowników? Straciłbym trzysta subskrypcji. Dominikus jeden jeden dwa zero. Rojo, masz rodzeństwo? Jeśli tak, to ile? Mam siostrę, z którą mam świetny kontakt, jedenaście lat młodszą. Kiedyś pamiętam, że mieliśmy bardzo fajną zabawę.
What the f...
Mianowicie, kiedy byliśmy o wiele, o wiele y, młodsi, bawiliśmy się w taki rebus, kto powiedział w kartunie. Oczywiście chodziło o stację Cartoon Network i y, ktoś z nas naśladował jakiś głos, intonację, gestykulację, jakiś znany tekst, a druga strona miała y, zgadnąć, o kogo, o jaką bajkę chodzi. Także tak, pozdrawiam cię, Magda. Miki jeden dwa K Z N W.
Czy te odezwy Perli w trakcie nagrywania twoich filmów, na przykład Q and A, są celowe i z góry wyreżyserowane, czy to takie z zaskoczenia i nieprzewidziane? Totalny spontan, jak większość rzeczy na moim kanale. No, trochę tam Perlę znacie i wiecie, że podchodzi do wielu rzeczy bez spiny i chętnie uczestniczy w niektórych projektach. Nie chodzi oczywiście o to, że wszystkie pochwala jej się podobają, ale w, tak jak mówię, jeśli jest okazja, żeby wziąć w czymś udział, czy w jakimś aspekcie mojego materiału mi pomóc, to zawsze służy pomocą i za to między innymi ją kocham. Gamer kropka P L jeden. Kupowałeś kiedyś gry City Interactive typu Rajd na Berlin albo Wilczy Szaniec? The Quad four. Czy grając i nagrywając nie tracisz trochę z klimatu? Nie możesz wczuć się w grę tak, jakbyś wczuł się, e, gdybyś sam. To jest to pytanie z kategorii gamingowo e, zajebistych. E, dokładnie tak, e, jak mm, mówisz. Kiedy gram sam, oczywiście e, czytam dialogi, wsłuchuję się w, w te, wsłuchuję się w dialogi, e, czytam te mówione e, dialogi, bardziej chłonę tą e, fabułę. Wiadomo, cykl Roy Playing Games e, rządzi się swoimi własnymi e, prawami. Oczywiście tam też jest content, który mówi e, o grze, prezentuje każde aspekty danej gry. Jest tam też pewien e, walor opiniotwórczy, co nie zmienia faktu, że no, cechą charakterystyczną cyklu jest dzicz ich e, Mordor, tak? Także e, no tutaj wiadomo, inne e, podejście. Gdybym miał się wczuwać w grę na antenie, materiał przede wszystkim byłby dłuższy, siłą rzeczy i nie okłamujmy się, atrakcyjny, także jest, jest zasadnicza różnica, co nie zmienia faktu, że i tak dobrze się bawię w jednym, jak i w drugim. mister Gavel piętnaście. Rojo, wiem, że kiedyś byłeś puszysty, jednak ja mam inny problem. Jestem chudy i to bardzo. Mam siedemnaście lat i ciekawi mnie, czy masz jakiś sposób, jak przytyć troszkę i przybrać na sile. Może masz jakieś swoje własne metody. Proszę o pomoc. Absolutnie nie mam żadnych pomysłów. Cyku P B. Wolisz wsadzać czy wyciągać? To i to. Jednocześnie. Bardzo szybko. Kakie T V. Mam dwanaście lat i już mam dziewczynę. Czy sądzisz, że posiadanie dziewczyny w tym wieku jest sensowne? E, słuchaj, no jest to na pewno pewien e, objaw, dowód na to, dowód pewnej mm, dorosłości, potraktowanie czegoś i drugiego człowieka w pewnym sensie e, poważnie. Na pewno e, będzie to dla ciebie jakieś życiowe e, doświadczenie, oswojenie się w ogóle z relacjami damsko-męskimi, e, co nie zmienia faktu, że raczej będzie to twoja pierwsza, ale nie ostatnia dziewczyna. Teraz się pewnie na mnie wkurzysz, ale zobaczysz, że życie zweryfikuje to tak, jak ja to powiedziałem.
Hokus zero zero siedem jeden. Czy zostałeś przyłapany kiedyś na fap-fapowaniu? Przez wujka. Zaproponował koopa.
What the f...
Co w twoim pokoju nie zostało jeszcze wyruchane przez fap-fapa? Antoni jeden dziewięć jeden dziewięć. Rumcias kropka p l. Czy uważasz, że teletubisie to geje? Ależ kurwa skąd? Szczekopankisz. Z którymi vlogerami chciałbyś założyć zespół muzyczny? Ibito, Rolfi. Jaki rodzaj muzyki chciałbyś z nimi grać? Technopunk, trash funk. I kto grałby na jakim instrumencie? P S ja ciebie osobiście widzę nakurwiającego na perkusji. Strzał w dziesiątkę. Zawsze podobała mi się perkusja, zawsze doceniałem, byłem pod wrażeniem, oczywiście jeśli komuś to zajebiście wychodziło, gry na tego typu instrumencie. Także jeśli miałbym wybierać, tylko perkusja, chociaż wiem, że sztuka to niełatwa. Niedźwiedź pięć osiem pięć siedem. Od pewnego czasu w mojej pracy zaczęło źle się dziać. Pracuję w zakładzie produkcyjnym, szef się waha, czy mnie zwolnić, czy zatrudnić na pół etatu. I nie wiem, co mam robić. A tym bardziej, że mm, z moich stron nie za bardzo jest gdzie się zatrudnić. Z tego powodu chodzę cały struty, nawet odechciewa mi się grać w Battlefielda. Czy najlepiej wyjechać z Polski i zacząć wszystko od nowa w innym kraju? Co o tym sądzisz? Liczę na poważną odpowiedź. Pozdrawiam. Też nie wiem, z jakiego powodu twój przełożony rozpatruje kwestię mm, wypowiedzenia, czy po prostu, nie wiem, cięcia kadr, tak, cięcia budżeto-, budżetowe, wspomniana redukcja kadr, czy być może ty czymś mm, zawiniłeś. Jeśli w, ty sprowokowałeś taką sytuację, to może powinieneś się zastanowić dlaczego, co poprawić i tak dalej. Jeśli po prostu zmusza do tego sytuacja, jak widać niekorzystna, firmy, recesja, wherever, i mówisz, że z pracą jest ciężko, no to nie wiem, poszukaj, może będziesz, może praca będzie gdzieś um, o, oczywiście dalej, a jednak y, bliżej niż gdybyś miał pojechać do y, zagranicy. Ja za granicą y, nigdy nie pracowałem, także y, nie wiem też, jak tam y, wyglądał. Musiałbyś po prostu skorzystać z różnych y, portali oferujących y, pracę, oferujących pomoc w znalezieniu tej pracy. Oczywiście y, zrobić sobie też rachunek sumienia na zasadzie twoich mocnych, słabych stron, plus oczywiście doświadczenie zawodowe. Także nie chcę tutaj odgrywać jakiegoś doradcy, tak? Zaw- roli doradcy zawodowego, bo dokładnie nie wiem, jaka jest y, sytuacja w stu procentach w waszej firmie. Dekurnik kropka p l. Ile dziewczyn zaliczyłeś?
Około dwadzieścia sześć. Najwięcej w Wiedźminie, jedynce. Monkey dwieście sześćdziesiąt. Pewnie nawet nie przeczytasz tego pytania, ale to szczegóły. Jak wspominasz teraz swoją szkołę licealną, studia, podstawówkę, przyjaciół i tak dalej. Co najbardziej zapadło ci w pamięć w, y, z tamtych starych czasów? Ludzie. Po prostu ludzie, z którymi nie mam już kontaktu, ze względu na to, że każdy pojechał gdzieś w swoją stronę, czy to w poszukiwaniu jakiegoś wymarzonego zawodu, czy jeśli chodzi o liceum, na jakąś konkretną uczelnię. Tego mi najbardziej brakuje. Ludzi. Bardzo fajnych ludzi, z którymi miałem świetny kontakt i które z automatu przywołują wspólnie stworzone jakieś fajne sytuacje czy wydarzenia. Szkoda, szkoda. Oj, zawiało sentymentem. Wafel zero jeden trzy. Rojo, czy na twoim kanale pojawią się gameplay z jakichś gier horrorowatych? Mam na myśli Dead Space, The Darkness dwa, Silent Hill i tym podobne. Tak, pojawi się już za niedługo, jak się kolejne części moich aktualnych gameplayów skończą. Zaproponuję wam gameplay w długo zapowiadaną wam grę Condemned Criminal Origins. I naprawdę poznacie, co to znaczy pad w łapę, kisiel w gacie. Olpisak. Śnił ci się kiedyś koniec świata spowodowany najazdem kosmicznych, radioaktywnych chrząszczo-biedronek, albo obmyślałeś chociaż sianie Mordoru wśród nich w obronie naszej planety? Okej, to teraz atakujemy to zielono-brązowo-niebieskie. Pojebało? A dlaczego? Tam mieszka Rojo! Spierdalamy! Co z tego? Odwrót! Co to jest ten squirling?